Dobra, jak to się mówi, normalne rzeczy trzeba poczekać. Cuda robimy od ręki. Wylatało łożysko. Ośka lata. Łożysko mamy tutaj, o, piastę od łożyska rozpieprzoną. Tu się jeździło bez kulek w łożysku. To już mamy wyprute. Teraz trzeba tutaj to obszlifować. I tu w środku trzeba puścić spawa po łożysku, żeby go wypruć. No i zmieniamy. Taka sytuacja w warunkach polowych. Byle jaki słupek dla bezpieczeństwa. Lepszy taki niż wcale. Niż tyrać na ziemi, nie? No, nie ma to jak warunki polowe. Nie masz imadła, to trzeba sobie kurde zrobić. Tu już mamy wyczyszczone, zaraz nabijemy łożysko. No, spawareczkę, jakie używam. Takie wielkie bydle, wielkości mojej dłoni. Szerokość palca 200 amper. Zaraz będziemy tu spawać. Już mamy wyczyszczone, tu uszykowane. Jedziemy z koksem. Teraz tak, spawareczka chodzi. Ładnie spaw pociągnięty, widzicie, w koło. Teraz łożysko już sobie, już fajnie widać, jakie ładnie ściągnęło. Poczekamy, to sobie wystygnie. Tutaj muszę wziąć, wyszlifować. Teraz takim oto frezem na wiertarce wyszlifujemy sobie tutaj, o, widzicie, tutaj jest taki zadzior, trzyma nam łożysko w jednym miejscu, tutaj w koło też, bo kulki latały sobie. To ładnie wyszlifujemy. Tutaj jeszcze raz pokażę, czy ktoś nie widział. I na koniec spawamy sobie naszą podkładkę ze śrubą w taki sposób. Mamy taki młotek do wyciągania łożysk, zrobiony ze starego uchwytu od nasadek. Mi się ułamał. To się przydaje. Co? Dobrze nie patrzyłem, nie pokazałem. No i działamy. Dobra, miałem spawować podkładkę, ale naspawałem sobie grubszy pierścień, także sobie tutaj o zahaczę ładnie śrubą i śrubą się to wyciągnie. Tak, może pójdzie pomału. Idzie. Dobra, bierę się wybijam, bo nie wiem jak trzymać telefonu. No i proszę, nasze łożysko wypadło. Taki sprzęt, zahacza śruba. Tu się ładnie opiera. Taki mamy młotek wyciągający. Łożysko wywalone, wrzucamy drugie.
Drugie wrzucimy z cienką podkładką, bo u góry jest tutaj podkładka w razie W. A jak nie, to się jakąś uszczelkę podrobi, się skręci i będzie git. Dobra, lecę dalej z koksem. Dobra, przy okazji, jak żeśmy tutaj to wszystko zrobili, tu nagwintowałem gościowi od razu na kalamitkę. Wstawimy zaraz ósemeczkę, mam taką zardzewiałą w jeepie znalazłem. Ale lepsze to niż wcale. Bo tutaj jest tylko składane na smar i to wszystko, nie ma możliwości smarowania. We wszystkich John Deere'kach, to jest John Deere 6400. Możecie sobie to zrobić. Bardzo dobra rzecz, żeby się później nie sypało. Dobra, mamy wszystko przygotowane, smaru mamy napchane. Tutaj teraz to jest wszystko ładnie wyczyszczone, tutaj mamy oczyszczone, żeby nam lekko wchodziło, żebyśmy mogli w razie W ściągnąć, jakąś podkładkę dystansową podłożyć. No i tyle. Bierzemy się, lutujemy do kupy i czy stąd spadać. Dawno obiad było, jeszcze nawet nie zdążyłem zjeść. Dobra, bierę się to, wbijam, skręcam i dzida. Teraz tak, ze sobą trzeba mieć wszystko. Tam podłożyliśmy sobie podkładki pod łożysko, bo później byśmy nie mieli jak dystansowe. Podłożyliśmy milimetr, no ale jest za dużo. Teraz, żeby ten luz skasować, to po prostu robimy sobie podkładkę z dobrego pergaminu i lutujemy tutaj w tą stronę. Z tej strony damy to tutaj, zdystansujemy to, żeby skasować luz na naszym łożysku, ale teraz, żeby skasować luz, dołożyłem podkładki, a teraz jest trochę za grubo. Musimy podłożyć tutaj z kartonu, czy tam z tego pergaminu, to jest papier do uszczelek, zrobić po prostu podkładkę, żeby odjąć trochę tego zaciśnięcia na łożysku, żeby nie było za ciasno, żeby nam gdzieś obudowa w razie nie pękła tutaj. No i tyle. Co tu wytnę, zrobię, skasuję luz i gitara. Zwolnica naprawiona. Skręcamy śruby na czerwony klucz, na czerwony klej do śrub. Ładnie podkładeczka nam tu weszła, wszystko jest elegancko ściśnięte. I teraz, żeby się nie znalazł jakiś cwaniak tam, żeby nie gadał, że zaraz o, papier podkłada, to nie będzie trzymać. Ciągniki składacie tak samo, skrzynie składacie na uszczelki z papieru, to się nie rozkręca, tutaj też to nie przeszkadza. Robię to od 15 lat, jakoś się jeszcze trzyma, jeszcze reklamacji z przodkiem żadnej nie miałem. Wszystko się trzyma, kupy i tyle. Dobra, pozdro chłopy, wieczorem wam to wrzucę.